Witam Was serdecznie. Podobno lato, patrząc za oknem, no nie, chyba jesień taka. Dobrze, że pada, wszystko ładne, zielone, zaraz będzie słońce. Jak Wam mało słońca, to jestem. Dobra. Zaczęliśmy cykl ubezpieczeń na życie, na to, co jest najważniejsze. Jeśli mnie obserwujecie, jeśli mnie znacie prywatnie, to wiecie, że często mówię, że ludzie dbają o samochód, o blachę, a nie o to, kto siedzi w środku. Przecież my, kierowcy, jesteśmy tam najważniejsi. Nasze życie tam jest najważniejsze. I ten właśnie cykl. Omówiliśmy już ubezpieczenia grupowe. Opieka medyczna już była, zastanowię się, czy ją powtórzyć, tego jeszcze nie wiem, ale dzisiaj Wam chcę opowiedzieć o produkcie Best Doctors. Powiem szczerze, jak wchodził ten produkt i to tak, wiecie, byłam mocno sceptyczna co do tego produktu, bo mówię, kurde, jasne, organizowanie leczenia za granicą, aha, jasne. Ciekawe, co to będzie, pewnie jakieś choroby takie, wiecie, niestworzone rzeczy, które się zdarzają raz na milion. Okazuje się, że nie. Więc dzisiaj Wam opowiem, co jest w ramach tego produktu, jakie są sumy ubezpieczenia, co firmy ubezpieczeniowe mówi w tym produkcie. No to co, zaczynamy! Zanim ważne tematy, oczywiście przypominam, zachęcam, zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Dobrze, co to w ogóle jest ten Best Doctors? Jest to produkt, który firma ubezpieczeniowa pomaga nam zorganizować, może nawet nie pomaga, ona organizuje za nas leczenie za granicą. I pierwsze pytanie, które mi się pojawiło, jakby wchodził ten produkt na rynek, to było tak, ciekawe co tam będzie, nie? Co tam w środku za choroby? Pozwólcie, że dzisiaj będziemy trochę czytać, bo jest tego trochę, a nie chciałabym niczego ominąć. Pierwszy, poważny stan chorobowy musi wystąpić, żeby, że tak powiem, firma ubezpieczeniowa zaczęła całą procedurę Best Doctors. Poważne zachorowania, czytamy. Nowotwór złośliwy. Nowotwór złośliwy w stadium przedinwazyjnym, czyli tak zwany nowotwór in situ. Ciężka dysplazja przednowotworowa. Operacja pomostowania tętnic wieńcowych. Wymiana lub naprawa zastawek serca. Operacja neurochirurgiczna, czyli jest to interwencja neurochirurgiczna w mózgu lub strukturach wewnątrzczaszkowych lub leczenie nowotworów łagodnych znajdujących się w rdzeniu kręgowym. Kolejny poważny stan, przeszczepienie narządów od żyjącego dawcy i to jest nerka, wątroba, płuca i trzustka i przeszczepienie szpiku kostnego.
Więc wiecie, jak pojawiło się pytanie, co tam są za choroby, to kurde, to są choroby, które są na co dzień. Ja wiem, znowu będę mówiła o tych czarnych rzeczach, o tych śmierciach, o tych chorobach, ale w życiu niestety o tym trzeba mówić. Powiem Wam tak. Akcję o to, żeby być dawcą szpiku, każdy z nas w ciągu roku widzi nieraz. To oznacza, że bardzo dużo ludzi choruje na tą białaczkę, czyli jednak potrzebują tego szpiku kostnego, tak? Nie zawsze jest to łagodna forma, czasami może być dawca gdzieś za granicą, nie zawsze dawca chce przyjechać, tak? Więc to jest taki, czyli mamy białaczkę, choroba jak każda tak naprawdę. Jeśli chodzi o nowotwory, no chciałoby się rzec, że ich nie ma w życiu. No ale niestety, no doświadczenia czy wasze, czy moje wśród znajomych, rodziny pokazują jedno. Jest ich coraz więcej, nie coraz mniej. Występują coraz częściej, nie u starszych, u młodszych, u ludzi takich jak ja. Wiecie, 40 plus, mało kto w ogóle robi te badania, a każdego zachęcam do tego, żeby to zrobić. Tu pojawia się pierwsze takie hasło, które ktoś mówi, tak? A ja wolę nie wiedzieć. Ja wychodzę z założenia nieco innego. Wolę wiedzieć, żeby zareagować, żeby mieć szansę na reagowanie. Jeśli coś ci jest, a organizm daje nam znaki, najczęściej i całe szczęście, daje nam znaki, że coś jest nie tak, to dlaczego udajemy, że tego nie ma? Tak? Dlaczego kobieta, która sobie wykryje guzek w piersi, wymaca, czeka z wizytą, bo może to nic? Nie. Jeśli, że tak powiem, chodzicie często do toalety, to znaczy, że coś w jelitach się dzieje, a one są równie ważne jak nasz mózg. Więc róbcie te badania, bo nawet jak wyjdzie i będziecie mieli ten produkt, to nie macie się czym martwić, bo firma ubezpieczeniowa Wam w tym pomoże. Kolejne choroby. Wymiana lub naprawa zastawek serca. Kurczę, ja w ciągu mojego krótkiego życia, jak do tej pory, miałam jedno małe dziecko, na które zbieraliśmy pieniądze na to, żeby zoperować serce we Włoszech, bo w Polsce nikt się tego nie podjął. Gdyby posiadali ten produkt, nie trzeba byłoby zbierać zbiórek, nie byśmy byli w takim napięciu, czy nam się uda, czy znajdzie się ktoś, kto nam dołoży, wiecie, zbieranie siły. Fajne jest to, że pomagamy sobie, ale są produkty, które mogą Wam w tym pomóc, tak? Okej. Dalej, operacja neurochirurgiczna, no to tak już jest, że tak powiem, chyba rzadziej się o tym mówi, aczkolwiek myślę, że gdybyśmy tak pogrzebali w czeluściach internetu, w danych medycznych, myślę, że operacje na mózgu są równie często jak na sercu. Więc tutaj w tej firmie jest 8 Poważnych stanów chorobowych. Sama musisz sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy są to choroby rzadko spotykane, czy często. I z tą myślą Cię zostawiam na chwilę. Pewnie się zastanawiacie, kto może być w tym ubezpieczeniu. Już Wam odpowiadam na to pytanie. Ochroną obejmują dzieci od 3 miesiąca do 17 roku życia i osobę pełnoletnią od 18 do 64 roku życia. Więc tak naprawdę każdy z nas, każdy z Was, każda z Was może posiadać to ubezpieczenie w ramach oczywiście wieku, tak? No i teraz chciałby się zastanowić, co mamy, jakie możliwości w tym produkcie, bo produkt jest podzielony na dwie tury w tej akurat firmie. Na wariant podstawowy i wariant rozszerzony. Wiadomo, że one się różnią na pewno składką, ale różnią się też tak naprawdę sumą ubezpieczenia. W wariancie podstawowym, tutaj w tej firmie, suma ubezpieczenia jest to 1 milion euro, a w wariancie rozszerzonym 2 miliony euro. Mówimy cały czas o euro, tak? To, czyli mnóżcie sobie razy 4,20, coś tam teraz euro stoi. Zakres również jest nieco, nieco szerszy, bo teraz tak, co tak naprawdę dostaniemy, jak wystąpi poważne zachorowanie, o którym Wam przed chwilą powiedziałam, co w ramach tego produktu jest? Po pierwsze, druga opinia medyczna. Bo jeśli chodzi o nowotwory, nie wiem czy wiecie, ale procedura jest taka, że jest tak zwane zbiera się konsylium, czyli zbierają się mądre głowy w danej specjalizacji. Nie zawsze są to lekarze z jednego szpitala, przyjeżdżają też z pobliskich albo nawet i z dalszych, jeśli jest to jakiś ciężki przypadek. I mądre głowy zbierają się i myślą, o jaki plan leczenia wdrożyć dla danego pacjenta. Więc druga opinia medyczna jest po to, żeby ewentualnie potwierdzić, albo drugie konsylium znajdzie coś innego, jakiś inny sposób, tak, żeby, że tak powiem, żebyście mieli prawo wyboru. Potem ta opieka medyczna, która jest organizowana, będzie tak, bierze koszty medyczne, czyli tych operacji, koszty podróży, koszty zakwaterowania, koszty repatriacji zwłok, jeśli niestety się nie uda, tak jak nasz niedawny kucharz, który zmarł za granicą. Kontrola stanu zdrowia po leczeniu za granicą, czyli to nie jest tak, że wrócicie do Polski, już koniec, amen, bo to już nie za granica, nie jesteśmy w Polsce, nie, dalej jest kontrola. Jest koszty leków po leczeniu, tak, jeśli mamy. Dzienne świadczenie szpitalne, ale to jest już w ramach tego drugiego szerszego pakietu i to jest 100 euro dziennie, więc takie, wiecie, za pobyt w szpitalu. Potem jest jeszcze wsparcie psychologiczne. No i potem jest jeszcze medycyna precyzyjna, czyli jakieś testy rodzinne, które są, profilowanie molekularne, czyli żeby sprawdzenie przykładowo nowotworu, tych markerów, tak? Czyli to jest takie Kurczę, jak zaczęłam wchodzić w ten produkt, okazuje się, że on jest naprawdę świetny. Jest tylko jeden warunek, musisz zachorować, nie? Żeby stwierdzić, że on jest fajny. Oczywiście nie życzę tego każdemu, to jest, wiecie, czarny humor, ale w sytuacji, kiedy zachorujecie i macie ten produkt, jesteście w takiej bańce. Przez firmę ubezpieczeniową wzięte. Od Waszych osób bliskich, czyli ktoś z Wami musi jechać, tak, małżonek, partner, partnerka, te koszty zakwaterowania, wiecie, w chorobie człowiek o tym nie myśli. Nie ma czasu, wtedy myśli tylko, co tu zrobić, żeby żyć, bo każdy z nas chce żyć. Więc to jest w ramach tego wszystkiego. Oczywiście wariant podstawowy, tańszy, słabszy, jeśli chodzi o poważne zachorowania, bo tam jest tylko ten wariant pierwszy, ten nowotwór złośliwy. I koniec. Wariant drugi ma te wszystkie pozostałe, więc to jest, wiecie, to jest takie ryzyko. Dobrze, w ostatniej części zaraz Wam powiem, jak to wygląda krok po kroku. I się też zastanawiacie, ile to kosztuje. Wszystko zależy tak naprawdę od wieku klienta, który przystępuje, bo wiecie, rozstrzał jest od 3-miesięcznego dziecka do człowieka, który ma 64 lata. Średnio liczcie, że ten wariant rozszerzony, bo ja najczęściej proponuję klientom te najszersze zakresy. Jest to koszt około 100 zł na miesiąc. Znowu by się chciało powiedzieć, że w Dino czy tam w Biedronce nic nie kupię za to, nie? Ale każdy ma swoje budżety i każdy ma swoją decyzję. Ok, to zaczynamy. Co robimy? Zachoruję. I co dalej? Oprócz paniki pierwszej i szoku. Zgłaszamy roszczenie do danej firmy ubezpieczeniowej. Firma ubezpieczeniowa pokazuje nam, jakie dokumenty potrzebuje, no bo zaczynamy od tej drugiej opinii medycznej, tak? Jak damy im te wszystkie pakiety medyczne, to oni właśnie wydają tak zwany raport ekspercki z rekomendowanym planem leczeniem za granicę, tak? W międzyczasie tutaj już jesteśmy w trakcie nadal leczenia tutaj w Polsce, tak? Już w Polsce jak jest nowotwór, to jest to karta DILO, już procedura idzie, a to idzie tak jakby druga tura, tak? Potwierdzenie chęci leczenia przez ubezpieczonego, że chce się leczyć za granicą. Wówczas to wsparcie medyczne, Centrum Wsparcia Medycznego wskazuje trzy placówki, które będą rekomendowane do tego leczenia. To my jako ubezpieczona decydujemy, która z nich. Następnie firma ubezpieczeniowa wydaje nam certyfikat medyczny i organizuje nam to wszystko leczenie. Wyjeżdżamy za granicę na to leczenie, nawet z osobą bliską. Potem Firma ubezpieczeniowa zwraca nam, tak jak mówiłam, za leczenie, w sensie za leki, które mamy, organizuje nam tą zakwaterowanie osoby bliskiej albo nas, bo to czasami, wiecie, leczy się, że jedziesz, przyjmujesz leki i musisz tam być blisko szpitala, więc to nie zawsze jest to pobyt w szpitalu. Oczywiście w międzyczasie mamy to wypłacane dzienne świadczenie szpitalne, no i koszty leków po leczeniu za granicą i to też wspomniałam, że później mamy też kontrolę po leczeniu za granicą. Oczywiście jest to bardzo pokrótce opowiedziane Wam o tym produkcie, bo same definicje mówiące o chorobach, to jest osoba bliska, jak zakwaterowanie to wygląda, to jest tego byście musieli ze mną spędzić co najmniej godzinę, a wiem, że o ubezpieczeniach nikt nie lubi tak słuchać tak długo, nie? Więc macie w pigułce ubezpieczenie Best Doctors, czyli inaczej leczenie za granicą. Czy warto? Wiecie, że ja nie zadaję sobie takich pytań. A jeśli ktoś mi zadaje pytanie, czy warto, odpowiedź jest tylko jedna. Tak, warto. Zawsze warto mieć ubezpieczenia, które nas chronią, nas dbają, wiecie, tak nas, żeby w tych trudnych sytuacjach właśnie ubezpieczenie mogło Wam pomóc. Bo ono zawsze pomaga, tylko żeby do tego, żeby to było, to ono musi być. Na końcu widzę Was, że obserwujecie, że coś tam robicie, ale no nie klikacie to, że jesteście naszymi obserwatorami, żebyście zawsze byli na bieżąco. Nie wiem, wydaje mi się, że tak fajnie gadam, nie? Chyba że macie odmienne zdanie, to ja chętnie posłucham, piszcie, komentujcie, ale najpierw wiecie, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. No i tak na poważnie to co? No czekamy na lato, no to słońce, bo przecież witamina D nam jest potrzebna, żebyśmy byli zdrowi, bo o tym jest cały ten cykl. Nasze zdrowie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!